Przerwało nam się nagrywanie, więc pokrótce powiem, co się stało. Po prostu rozsiewacz, no mamy awarię, nie podaje tyle, ile ma, coś tam. No coś jest nie tak z nim. Yy, za to będziemy rozlewać gnojówkę na tym polu. Więc no, no ja staw, no stawiam statyw. Będziemy jechać, od, musimy odczepić yy, rozsiewacz. Filip, zamknij ten, bo wiesz, no trochę tam wylatuje. Ale to byśmy musieli trzy razy tu dookoła pola jeździć, a to nie ma sensu najzwyczajniej. Więc no jedziemy i będziemy rozlewać, no co? Dobra, czekaj. Yy, podczepiamy sobie beczkę. Yy, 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 no właśnie, no podczepiamy beczkę. No i będziemy jechać się napełniać. No i w sumie tyle, nie? Lejek weź.
A potem jeszcze będzie trzeba tutaj trenować, nie?
No. Podczepiamy wszystko.
Lejek ma dwójce.
No więc jedziemy, no. Dziury tutaj mamy na polnych, trochę trzęsie, no ja wiem, no. No ale co zrobię, nie?
Węża mamy na swoim takim gospodarskim, nie gospodarskim, nie wiem jak to powiedzieć.
Dobra, podjechaliśmy, więc ja wam pokażę, jak tu będziemy napełniać. Odczepię kamerę.
Ja to będę trzymał wąs.
A ja muszę lejek dać, nie? Tutaj mamy taki koreczek. Wkładamy lejek, który pasuje <laughs> idealnie. Puszczaj. Kurde, czekaj, czekaj, czekaj.
Jakoś tam leci, no był pęknięty.
Właśnie, no, pękł nam od starości już najzwyczajniej.
Już dużo go używali.
Nie tak mocno, bo... Łe! Zapomniałem, że tam nam trochę cieknie z zaczepu. No zaczep jest trochę nieszczelny i...
Ale wąż działa.
Widać.
Tyle lat go nie używaliśmy.
Nie zwracajcie uwagi na to, że ta gnojówka jest biała. Nagram wam napełnianie, a później trzecią częścią tego no będzie rozlewanie już, nie? Możesz trochę mocniej puścić, bo daje radę. Czasami trochę kamera, bo no... Czasami trochę kamera ucieka, bo musimy uważać. Pełne, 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 aż się wylewa. No, jak widać, tyle nam się wylało. Okej. Yy, to jest druga część. To będzie krótka część, bo tu mam napełnianie i... No i powiedzieliśmy, co tam się stało. Trzecią częścią będzie po prostu rozlewanie i tak dalej. Więc widzimy się w trzeciej części. Pożegnaj się. <laughs>
Na razie.